Dobra, puszczaj kurwa ten banger.
Puszczam, ale co to jest? To wiesz, to może być mega gówno w ogóle. Więc sorry za to, jak coś.
Szacun, dzięki, zawsze Multi promuje. Robi sobie też żarty, ale szacun dla niego, pozdrówcie Multiego.
To jest, mordo, Skolim się u mnie wypowiada. I mówi, że, mówi, że, mówi, że ten, to jest sample stary zrobiony, zobacz.
No to dawaj. Ale mówisz niepochlebnie?
Nie, mówi, że czasami se żarty ze mnie robi, ale ogólnie to dobrze, bo promuje coś tam, coś tam.
Szacun, dzięki.
<laughs> No dobra.
Zawsze Multi promuje. Robi sobie też żarty, ale szacun dla niego, pozdrówcie Multiego.
To będzie po prostu A I porobione?
Nie wiem.
Zmieniony głos?
Nie wiem.
Hej bebecita, jak ty to robisz, nie mam pytań.
Ja pierdolę!
Kradniesz uczucia, potem znikasz.
Nie no, leci w chuj!
Ej, ale dobra, czekaj, bo...
Strzelasz mi w serce jak bandyta. Hej bebecita, hej bebecita, jak ty to robisz, nie mam
Ej.
Leci w chuj!
Ej, kurwa, to nie jest złe, tak szczerze.
pytań. Kradniesz uczucia, potem znikasz.
Okej.
Strzelasz mi w serce jak bandyta. Hej bebecita.
Nowy Mercedes, A M G i Cabrio. Twój były padł na ziemię, tak jak Super Mario. Masz trzy gwiazdki, na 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 na. Brazylijskie pośladki, na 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 na. Ty nie graj ze mną w szachy, o nie, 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 nie. Bo nogi masz jak z waty, na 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 na. A, a.
Stary, spodziewałem się czegoś w kurwę gorszego.
Też, ja też, ja też, ja też.
Dla mnie, zatańczysz teraz dla mnie.
Okej.
Wyglądasz idealnie, gdy tańczysz tylko dla mnie. Oj tak ładnie, ładnie, bujaj się tak ładnie.
Dobra.
Wyglądasz idealnie, gdy tańczysz tylko dla mnie. Hej bebecita, jak ty to robisz, nie mam pytań.
<laughs> Ja to refren jest spoko.
Kradniesz uczucia, potem znikasz.
Ej, chuj, stary. Ja myślałem, że to będzie ultra sraka.
Strzelasz mi w serce jak bandyta.
Zobaczymy, jak Hellfield leci.
Hej bebecita, hej bebecita, jak ty to robisz, nie mam pytań. Kradniesz uczucia, potem znikasz.
Okej.
Strzelasz mi w serce jak bandyta.
Kurwa.
Hej bebecita.
Shots fired.
Ty jesteś dziesięć na dziesięć, ale już trochę pijana.
Okej.
Tak się wozimy po mieście, mam na ciebie plany do rana.
Okej.
Okej.
Berlin, Madryt, hotel, bypass, torba, Prady, jak modelka. Włoskie masz ciało jak włoska aktorka. Budzisz się rano, wiesz jak się zachować. Ciągle na mało, nie boli nas głowa. Leżę pod palmą jak Pablo Escobar.
Wchodzę do klubu, zamawiam pierwszą setę, biorę zawsze dla siebie najpiękniejszą kobietę, biorę ciebie mała. Chcę, byś tu została, skarbie mnie tej nocy mocno całowała.
Ty!
Rozkładam nogi w I biorę to, co moje.
Skolim człowieku nokautu flow.
Kolejną zamawiam pierwszą setkę biorę zawsze dla siebie najpiękniejszą kobietę, biorę ciebie mała. Chcę, byś tu została, w skarbie mnie tej nocy mocno całowała. Rozkładam nogi twoje i biorę to, co moje. Kolejną nockę w skarbie spędzamy już we dwoje.
Będzie refren?
No tak.
Chciałaś mieć chłopusa jak twoje koleżanki. Podejdę teraz bliżej, ja zrobię z ciebie majtki. Ty chciała, zobacz jak to działa. Przy mnie tej nocy będziesz mocno balowała. Dla mnie, zatańczysz teraz dla mnie. Wyglądasz idealnie, gdy tańczysz tylko dla mnie.
Ale to pierdolnie.
Tak ładnie, ładnie, bujaj się tak ładnie.
Uwaga!
Wyglądasz idealnie, gdy tańczysz tylko dla mnie.
Raz, dwa, raz, dwa, trzy.
Hej bebesita, jak ty to robisz, nie ma pytań.
Nie ma mama całuje. Ale zajebiste jest.
No kurwa, całkiem nieźle w tonacji. No nie spodziewałem się tego, kurde, że, że tak będzie, ale w porzo, w porzo. Nie no, pa... <laughs> Nie no, dobre, przecież kurwa. Dobrze w chuj.
Super, no.
Dobrze w chuj, dla mnie zajebiste.